Cześć, cześć, witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie o poranku, znowu z kawką. Także jeżeli też jest taka pora, w której Wy pijecie kawę, no to napijmy się jej razem. No i jestem, małe przerwy, bo dzieciaki w domu. Także i kawka pewnie w spokoju wypita nie będzie. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy też paczuszką. Przyszły do mnie, dla mnie nowości z Basic Lab i chciałabym Wam pokazać, co przyszło do mnie w tych nowościach, ale też chciałabym z Wami się podzielić moimi ulubionymi produktami jak dotychczas, które najbardziej przypadły mi, może nie do gustu, ale mojej skórze. Powiem tylko na początku, że moja skóra jest skórą suchą, wrażliwą, odwodnioną, z naruszoną barierą hydrolipidową. Niestety. Ja bardzo, bardzo długo poszukiwałam odpowiedniej pielęgnacji wieczornej, jak i porannej, żeby ta bariera się odbudowywała. Ja chciałam, żeby moja skóra, chciałam mm, czuć takie ciągłe nawilżenie, że ta skóra jest cały czas miękka, sprężysta. Nie ma tego momentu, że ona staje się taka właśnie sucha. No i ta pielęgnacja, którą używam obecnie, daje mi takie cudowne efekty i zaraz opowiem Wam o tym, które z tych produktów są właśnie moimi ulubionymi produktami i trochę więcej Wam o nich powiem, dlatego że w ostatnim filmie pokazałam Wam tylko, że tak powiem, swoją rutynę wieczornej i porannej pielęgnacji, ale nie opowiedziałam Wam o tych produktach zbyt dużo. Najpierw pokażemy, pokażę Wam, jakie nowości do mnie przyszły, które na pewno będę używała i sprawdzała jako kolejne, bo jestem na przykład bardzo ciekawa tego serum. I to jest nawilżający emulżel do twarzy z czteroprocentową ektoiną, dwuprocentowymi aminokwasami i beta-glukanem. I to jest, słuchajcie, nic innego jak serum, które też nakładamy pod krem. Jest w dużej pojemności. Bardzo lubię, kiedy te, te kosmetyki są akurat właśnie w dużych pojemnościach, bo wiem, że starczą mi na dużo, a ja ich no nie oszczędzam. Po prostu na noc naprawdę, słuchajcie, dużo nakładam na twarz. Oczywiście ja czekam, aż to wszystko sobie wsiąknie, wchłonie się ładnie w cerę, zanim położę się oczywiście spać, tak? Zresztą z rana oczywistym jest też, że nie robię po nałożeniu kremu, od razu nie idę i nie nakładam makijażu, tylko też czekam taki minimum piętnaście dwadzieścia minut, yy, po prostu robię tę pielęgnację wcześniej, żeby, no żeby to wszystko zdążyło wsiąknąć, żeby to mi się nie pomieszało i tak dalej, i tak dalej.
Kolejne serum to jest peptydowe serum pod oczy z dziesięcioprocentowym peptydem argirelinem i kofeiną. Nawilża i ujędrnia i większość, słuchajcie, z tych produktów jest produktami, które nadają się właśnie i na dzień, i na noc. No to takie duże ułatwienie. I serum, które już znam, z, z piętnastoprocentową trehalozą, dziesięcioprocentowym peptydem S N A P osiem, małocząsteczkowym kwasem hialuronowym, tylko tym razem w większej wersji, w naprawdę dużej, bo pięćdziesiąt mililitrów, także też bardzo się cieszę. A teraz słuchajcie, chciałabym Wam powiedzieć o tych produktach, które najbardziej przypadły mi do gustu. Zaczynając może od takiego jak gdyby początku, bo kiedy robimy ten, ja kiedy zaczynam ten makijaż, to zaczynam od płynu micelarnego. I to jest płyn micelarny do skóry suchej i wrażliwej. I on, słuchajcie, świetnie radzi sobie ze zmywaniem mocniejszych makijaży. Nie mam problemu z tym, żeby zmyć rzęsy. Wystarczy, że przyłożę, potrzymam chwileczkę i on bardzo ładnie mi wszystko zmywa. I co jeszcze bardzo istotne, dobrze radzi sobie z tymi pomadkami matowymi zastygającymi. One je, jest je ciężko zmyć, a tutaj naprawdę w ogóle chwilę wystarczy przytrzymać wacik i cały makijaż yy, szminki tutaj z ust schodzi Wam bez, bez problemu. Ja też ostatnio używam podkłady takie mocno kryjące, czyli są to podkłady takie bardziej zastygające, trochę cięższe. I kiedy e, myję sobie rzęsy płynem, e, to też bez problemu tutaj mi usuwa właśnie korektor i ten taki cięższy podkład. E, Pozostawię Wasz naskórek, e, ten płyn tak ewidentnie, ewidentnie nawilżony, przez co skóra jest dużo bardziej promienna, a ewentualne podrażnienia są wygładzone i skóra po tym płynie jest taka wyciszona i właśnie odzyskuje taki zdrowy, promienny wygląd. Także to jest ten płyn i on jest w pojemności aż pół litra, słuchajcie. Ja go nie, nie wiem, może z trzy pompki, tylko ja mam ten duży wacik. Na ten duży wacik i tak jak mówię, bez problemu z takimi zastygającymi matowymi pomadkami, wodoodpornym makijażem, wodoodpornymi tuszami sobie jak najbardziej właśnie radzi ten płyn. Teraz kolejnym krokiem i u mnie największym hitem jest ta właśnie emulsja, którą kocham. I to jest dermatologiczna emulsja myjąca do skóry ultrawrażliwej. Ona ma taką konsystencję właśnie mleczka, doskonale zmywa też makijaż. Ja robię oczyszczanie dwuetapowe na skórze, czyli biorę najpierw więcej pompek i, i zmazuję po prostu makijaż sobie cały twarzy i też sobie świetnie radzi z tymi podkładami już, tymi zastygającymi, mocniej kryjącymi. I kiedy spłuczę, przechodzę do mycia wtedy dopiero twarzy i używam też tego właśnie produktu.
Tylko nakładam go już tylko dwie pompki i myję twarz i uwierzcie mi, że skóra jest no, naprawdę czysta, bo później kiedy przejeżdżam wacikiem, to ten wacik jest naprawdę czysty. I tak jak Wam też chyba już wspominałam przy poprzednim, to to mleczko daje Wam takie bardzo przyjemne uczucie nawilżenia skóry już po samym demakijażu. Skóra nie jest ściągnięta, nie jest napięta. Macie, jeżeli występuje u Was jakieś zaczerwienienia, pieczenia skóry yy, spowodowane nawet by użyciem wody, to właśnie to mleczko idealnie Wam je. Przez to, że kiedy zmywacie, Wasza skóra jest taka fajnie ślizga, nawilżona, idealnie po prostu do kolejnych kroków pielęgnacji została po prostu już przygotowana. Teraz dalej właśnie u mnie kolejnym takim krokiem i też moim ulubionym produktem z y, tych, które miałam dotychczas przyjemność testować, jest właśnie to serum z piętnastoprocentowym trehalozą, dziesięcioprocentowym peptydem S N A P osiem, małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. I słuchajcie, co fajne i takie przydatne info, to właśnie ta trehaloza to jest, słuchajcie, najskuteczniejszy w farmacji składnik nawilżający. On daje najlepsze właśnie efekty, jeżeli chodzi o nawilżenie Waszej skóry. Także świetnie sobie z tym radzi. A ten dziesięcioprocentowy peptyd S N A P osiem to jest, słuchajcie, coś na podobę botuliny, czyli botoksu. Dlatego przy użytkowaniu tego właśnie serum, to serum sprawi, że Wasze zmarszczki wygładzą się po prostu, bo ma on właśnie działanie takie jak botulina. No i co ważne, to serum, słuchajcie, świetnie odbudowuje właśnie barierę hydrolipidową, czyli coś, co ja bardzo potrzebuję. Serum daje Wam odbudowę właśnie bariery hydrolipidowej, poprawę sprężystości Waszej skóry, zminimalizowanie widoczności zmarszczek tych takich właśnie mimicznych, wygładzony naskórek, pięknie gładka skóra. Także ja Wam serdecznie polecam, jeżeli też macie taką suchą skórę, żebyście przetestowały sobie właśnie tą serię Aestheticus i to właśnie serum z trehalozą. No i ostatni mój krok akurat wieczornej pielęgnacji, ale produkt. Ja nie mówię, że to wszystko to są po kolei moje kroki, bo, bo używam jeszcze więcej produktów, ale mówię o tych takich moich ulubionych. Ten krem, który ja używam i na noc, i na dzień. Na dzień używam go już jako ostatni krok pielęgnacji. Rano używam go jako przedostatni, bo jak słusznie zauważyłyście, na końcu nakładamy S P F jako już takie wykończenie, jako wykończenie, jako ochronę przed właśnie czynnikami szkodliwymi, w ogóle jakie znajdują się na zewnątrz. No i przede wszystkim oczywiście przed słońcem, czyli rano krem jako przedostatni krok, a wieczorem jako u mnie ostatni krok. I jest to, słuchajcie, cudowny krem, naprawdę cudowny. Ceramidowy krem regenerujący z pięcioprocentowym probiotykiem i trzyprocentowym pantenolem. I jakie ma on zadanie? Jego najlepszym zadaniem, coś co ja najbardziej doceniam, to też to, że on odbudowuje też tą barierę, czyli dla mnie połączenie tego serum i tego kremu na moją e, uszkodzoną barierę hydrolipidową jest bardzo, bardzo zbawienne. I ja e, autentycznie używam tych kosmetyków już około, myślę, że już zaraz będzie z dwa miesiące, jak to idzie. To ja jeszcze nie miałam takiej pięknej skóry, takiej w ogóle jasnej i promiennej, e, wygładzonej. Ja nie muszę się martwić o to, że ona będzie jakaś, wiecie, sucha. Ona cały czas jest taka fajna, sprężysta, bo bardzo dobrze one po prostu działają, one są dobrze dobrane do, po prostu do mojego rodzaju. Ten krem również ma, ma za zadanie przywrócić równowagę waszego mikrobiomu, waszej skórze. No i e, przy mojej cerze wrażliwej, jeżeli są właśnie jakieś mm, podrażnienia, to ten krem również bardzo dobrze sobie z tym radzi i je po prostu ukaja. Także mam nadzieję, że e, mogłyście dowiedzieć się troszeczkę więcej o tych produktach, tak bardziej od strony takiej też technicznej i jak zadziałało to na moją skórę i że będziecie wiedziały, którą z, który z tych produktów chciałyby byście właśnie przetestować. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie polecam sprawdzić w ogóle wszystkie, wszystkie jak gdyby produkty, które będziecie mogły dobrać do swojej cery, ale te cztery, które pokazałam Wam tutaj, polecam najbardziej, dlatego że najbardziej widzę ich działanie. O tak, na takie, wiecie, dwa miesiące, bo czasami kosmetyk potrzebuje więcej czasu, żeby widzieć jego działanie. A tutaj po tych dwóch miesiącach najbardziej mogę, że tak powiem, o tych produktach powiedzieć, że je w sobie ukochałam, bo widzę po prostu naprawdę ich działanie, widzę różnicę w wyglądzie, w stanie mojej skóry. Myślę, że jeszcze trochę i, i ta moja bariera w ogóle będzie odbudowana, że będzie posiadała blask przez cały czas. Zapraszam Was do zapoznania się z linkami do produktów, które znajdziecie na dole w opisie. Tam też mam dla Was specjalny kod zniżkowy na produkty właśnie Basic Lab, także zachęcam do skorzystania, bo zawsze warto coś sobie zaoszczędzić.